Gospodarce to jest możliwe. Z tym, że musi być odpowiedni czas, żeby firma mogła to zrobić. Jeżeli jeszcze ustawy nie mamy i wejdzie ona za miesiąc, za dwa, a zmiany są przewidywalne od pierwszego stycznia, to należy sobie wyobrazić, że nagle pierwszego stycznia wiele firm, które zatrudniają niepełnosprawnych lub są Z P H R-ami, zechce podnieść ceny.
W latach dziewięćdziesiątych tych miejsc pracy powstawało naprawdę bardzo dużo. Bardzo duże środki z PFRON-u poszły na utworzenie tych miejsc pracy. Wiem, ile umów na całe województwo podpisywaliśmy. Otwarty rynek pracy miał obowiązek zatrudniać trzy lata takiego pracownika niepełnosprawnego. Dalej właściwie to były bardzo duże środki, a efekt taki, że tylko przez trzy lata. Natomiast w zakładach pracy chronionej, tak jak pamiętam, jak podpisywaliśmy pierwsze umowy w latach dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesiąt sześć w Ozironie, to te miejsca pracy, które były tworzone ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji w zakładach pracy chronionej, praktycznie prawie wszystkie powstały. Może nie są to, nie jest to pan Kowalski czy Nowak, ale stanowisko pracy dalej najczęściej istnieje. A raczej pracodawcy dużo, dużo zwiększali, a nie zwalniali osoby niepełnosprawne. I, i co się stanie? W tamtych latach tak duże pieniądze poszły na utworzenie miejsc pracy i w tej chwili no, wylejemy dziecko z kąpielą. Y, pracodawcy pozwalniają i tak wzrośnie niepe-, y, y, bezrobocie wśród osób niepełnosprawnych, że za parę lat będzie trzeba zmieniać przepisy i na nowo tworzyć i wydatkować pieniądze na utworzenie tych stanowisk. Y, takie jest moje przemyślenie, ale y, następne to moim zdaniem jest taki jeden błąd w ustawie, bo w tej chwili najwięcej zarabiają na, w cudzysłowie, na, na, y, korzystają może powiedzmy, korzystają na zatrudnieniu osób niepełnosprawnych, wbrew pozorom nie zakłady pracy chronionej, tylko otwarty rynek pracy, to znaczy ci pracodawcy, którzy mają obowiązek zatrudnić niepełnosprawnych i spełnią ten wymóg, bo powiedzmy sobie, ja takie na, na prędce, bez zaokrągleń, tylko tak na, wyliczyłam, pracodawca, który zatrudnia, ma sto etatów, ma obowiązek stworzyć stanowiska pracy dla sześciu, sześć etatów. Jeżeli nie, to wpłaca średnio około tysiąc pięćset złotych, bo to jest czterdzieści przecinek sześćdziesiąt pięć przeciętnego wynagrodzenia na PFRON, czyli sześć razy tysiąc pięćset, około dziewięć tysięcy co miesiąc musi wpłacić. Wystarczy, że zatrudni siedmiu, to już nie wpłaca tych dziewięciu tysięcy, czyli dziewięć tysięcy do PFRON-u nie wpływa, a ma prawo do dofinansowania, które jeżeli zatrudni z umiarkowanym, to jest około, przy minimalnym wynagrodzeniu około tysiąc sto siedemdziesiąt, czyli otrzyma osiem tysięcy dwieście.
Koszty płacy tych siedmiu osób przy minimalnym wynagrodzeniu to są gdzieś około jedenastu tysięcy. Czyli tak podsumowując, to ma on około siedmiu do ośmiu tysięcy zysku i pracowników w zasadzie za darmo, prawda? Bo ma ich refundowanych. W związku z tym tu moim zdaniem jest największy błąd i największa przyczyna, że tych pieniędzy na PFROnie jest tak mało. Że rzeczywiście pracodawcy się zorientowali, spełnimy wymóg i nie wpłacamy i dlatego to, to jest największa bolączka PFRON-u. Z tego powodu tych pieniędzy jest tak mało, PFRON tak jakby własny ogon zjada. Czyli i promuje tych, ja uważam, że powinno być tak, że te sześć procent to jest obowiązek, zatrudniłeś, to nie wpłacasz, a powyżej sześciu procent dopiero na przykład masz prawo, jeżeli powyżej wymóg ustawowy, masz prawo do dofinansowania. To by było dużo bardziej sprawiedliwe.
Kiedyś systematycznie otrzymywaliśmy wypłaty, jeżeli to, co zamawiamy w centrali w PFRONie na nasze zadania i pieniądze przychodziły najdłużej, czekaliśmy trzy dni, to teraz czekamy do trzech tygodni tylko dlatego, że tych pieniędzy nie ma i w kolejności, tak jak powiaty zamawiają, tak pieniądze spływają. Natomiast w dalszym ciągu jest problem ze świadomością naszych pracodawców i to wszystkich przy zatrudnianiu osób niepełnosprawnych. Proszę mi wierzyć, że jeżeli, jeżeli chcę pomóc osobie niepełnosprawnej, która przeszła cały etap y, nauki, ukończyła studia wyższe, a ma naprawdę poważne schorzenie i nie daj Boże jest jeszcze wózkowiczem, to znajdę jej tylko zatrudnienie u zaprzyjaźnionego pracodawcy bądź w jednostce jakiejś samorządowej, gdzie, gdzie znam na przykład kierownika jednostki na tym. A tak być nie powinno. Ten człowiek powinien sam znaleźć sobie pracę na podstawie tej ustawy. Powiaty otrzymały faktycznie w tym roku wszystkie o wiele mniej środków. Miasto Toruń, bo to jest powiat grodzki, otrzymało trzydzieści procent środków PFRON-u mniej niż w roku dwa tysiące dziewiątym, co oznacza, że fizycznie ja, realizując w powiecie rehabilitację zawodową, mam ich osiemdziesiąt procent mniej niż w dwa tysiące dziewiątym roku. Jaki jest skutek? Skutek jest taki, że dofinansowanie do utworzenia stanowisk dla pracodawcy, ileś wniosków musiałam odrzucić, bo my to wszystkie zadania realizujemy. Ilość dotacji, którym udzieliłam zarejestrowanym osobom bezrobotnym bądź poszukującym pracy ze stopniem niepełnosprawności. Wszyscy chętni do tej pory dostali dotacje, ale musiałam ciąć koszty, to znaczy mogli dostać powyżej czterdziestu tysięcy, a dostawali do dwudziestu pięciu.